Chwilą było. No, zagadka znikającej pleksji. Detektyw Paramaxil is on the case. To się składa tak jedno do drugiego, bo to tak to wygląda. O, ideolo, powiem ci, że ja nie wiem, ja tego w ogóle nie mierzyłem, to jest perfekcyjnie dopasowane. Pokczam, widzowie, no. Dzwoń po Jezusa. A Jezus, masz co robić dzisiaj? Nie chciałbyś mi pomóc finalizować tego pięknego projektu? O, nie! Złamałem styrdordur. No i do dupy z taką robotą. Jezus piwo wypił. No to weź ten.
Moimi ziomeczkami, nie tymi brunetkami.
Mm.
Na bycy jest słoneczko, ziomki piją piweczko.
Dobra, teraz tak. Plexi.
Ja niestety nie piję zbyt młodo, ale żyję.
Ej, co zrobić z tym ostatnim stereopianem?
Następna zwrota leci, na mnie
Bo chyba na dół go trzeba wpieprzyć, co? Daj pół tego styrdorduru po obu stronach, tak żeby płozy były jak w rowerkach. Jakie płozy? Jest coś takiego jak płozy? A nie wiem jak to, jak to zamontować. Czyli to na pół, tak? I jedno tu. A, rozumiem. To ma sens, tak, tak.
Odrzut owcem po brzegu gole owce. Z bycy cała Polska do mnie krzyczy. Jestem z Diktowania z bycy, cała Polska do mnie krzyczy.
Te pleksy bym skrócił, tak mi się wydaje.
Razy przepraszałem.
To tu.
Lecz czasami
I tak tutaj ciachnąć. Psz.
to niedaleko, będę pił zważone mleko.
Co? Lepiej, żeby nie wystawało, no bo jak się, jak pochylę się w jedną stronę, to pleksa wejdzie pod wodę i mi na, naciągnie wody do, na pokład.
Chodzą piękne
Rower się nie zmieści, no rower siada tutaj. Tu.
Nawinę wam tu tak wiele,
Wydaje mi się, że to kurwa powinno siedzieć, no nie wiem.
nie spocznę tu już na laurach.
Czym, czym ciąć pleksę? Czym ciąć pleksji? Pokazujemy dwa sposoby.
Często dużym problemem jest cięcie płyt zrobionych z plexiglasu, tak zwane P M M A, plexiglas, podczas serii.
No wczoraj na Discordzie sprawdzałem Distra. Dobra. Stary, zwykłą piłą dasz radę, ale ja nie mam... <laughs> A, poczekaj! Poczekaj, poczekaj, mam zajebisty pomysł. Uhuhu! Ale mi się tutaj zgrało z grą miejską. Przecież na grze miejskiej dostałem ten item taki. Ten tasak taki właśnie i on jest... O! Genitalny pomysł. Idę do Sejaka. Przypadek? No kurczę, że ci z gry miejskiej są tacy bystrzy, że ja na to wpadłem. To wszystko się ze sobą łączy. Zakonnica ma dwieście I Q, widzowie.
Uh! Ale równiutko. <laughs> Nie wiem, czy to widzicie, ale...
Co ten malik odpierdala coś na swoje. Jestem pierwszy noc w Polsce, mordo, co jest? Na karku mam koronę, to jest Rolex.
Ach.
Na
Ale jest okej, no bo to nie musi być piękne. Co ma to? Jak siła, siemanko Olo. Cześć Olo. Olo, ty pomógł. Masz osiem Tak, ale ja mam z tym. Pamiętam jak tak Olo. Tu jest chyba gdzieś...
A ja się w ogóle zastanawiam, w jaki sposób ty chcesz odpychać ten...
Słucham?
Ja, ja, ja się zastanawiam, jak ty chcesz odpychać w ogóle tą tratwę.
Mam wiosło. Dobra, i teraz bym potrzebował twojej pomocy. Chodź chwilę. Że
Wiadomo.
Fix podkreślenie T B H zdonatował dwa dolary.
taśmy, taśmy zrobił.
Ej szczurek, ty wiesz, że jak postawisz na tym rower i na niego usiądziesz, to cała twoja masa będzie na polowie tratwy i zrobisz sto osiemdziesiąt pod wodę?
Dobra. Dociągnij, dociągnij, dociągnij.
I jak? No.
Stop, nie w trawę.
Ja to już krzywo jak chuj trochę chyba, nie?
No trochę się zsunęło. Nie, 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 jest okej, jest dobrze. Nie przejmuj się. Bo tam też jest trochę przerwy, nie ma to znaczenia wielkiego. Dobra, chyba jest git, co myślicie? Construction. A ja tutaj trochę ten.
Pokaż tą może Pokaż tą pleksę może z drugiej strony. Ale w sumie na krzyż, na krzyż moglibyśmy zajebać, nie? No bo co będzie?
No jeszcze no na, na krzyżek, no. Tak mi się wydaje. I, i tak. Wydaje mi się, że to jest giga solidne. Patrzcie.
No.
No.
W miarę.
W miarę, no. No nie wiem, zakrzówek? To jest twój skuterek, nie?
Tak. Właśnie się zastanawiałem, czy pierwszy pomysł widzów to będzie, czy się na niego, czy na nim się nie chce przejechać. Czy rundki zajebać.
Ojej, ile to jest?
czterdzieści albo pięćdziesiąt.
I to ja mogę. Nie, nie chcesz, nie chcesz mi się dać karnąć?
No ja też. He?
Nie chcesz mi się dać karnąć?
No jasne.
Dobra, tylko musiałbyś...
Tylko może kurwa właśnie bym ci potrzebował telefon, bo tak, na rowerze, tak jak na rowerze.
No musiałbym mieć, wiesz, jakiś montaż.
Czekaj, może kask chcesz? Chcesz kask czy wyjeba?
No przydałby się kask, no. No nie, mo nie mogę mieć wyjebane, no bo to niebezpieczeństwo jest, jest obowiązek. A powiesz mi, jak to się ubiera?
No właśnie tak.
A to jest twój skuter?
Tak.
Dobra, tylko poczekaj, czy ja wszystko mam?
<laughs> Astronauta.
Jak tu przyjdziesz, jak tu przyjdziesz na drogę... A pożyczyłbyś mi ten kask, jak, ben, jak jednak wpadnie mi do głowy, żeby sejaka skasować na ostatnie podrygi?
No tak, no kaska akurat dwa złote.
Dobra, no bo mam jednego chętnego widza, który mówi, że może robić crash testa, tylko potrzebuje takiego kasku.
No spoko, tylko on jest, on jest chujowo, bo nie ma szybki z przodu.
Jedzie czy nie?
Nie. No prawda, dajesz i tyle, nie?
Masz rower?
Dawaj, dawaj, dawaj! Nie, to się kurwa nie może udać. Proszę państwa, Paweł będzie skakał.
Ja dawno nie jeździłem na skuter.
Widać. Dawaj na prostej, to do końca! Motomysz. No i chuj, po skuterze. Jedzie, jedzie, jedzie chyba.
O kur...
O, kolego!
<laughs> Jak to mocno uderzyło. Dobra. trzydzieści na godzinę, zniewalająca prędkość.
No zjebana jest.
Jest jakaś blokada na trzydzieści na godzinę?
No chuj wie, no chyba tak, no bo to jest chyba tak narzucone odgórnie, wiesz?
Chyba do pięćdziesięciu można jechać skuterem, nie? pięćdziesiątką.
No...
Ale może się mylę.
Chyba tak. Jest chyba tak, że jak masz prawo jazdy trzy lata, to możesz chyba później lepszym.
Dobra. W sensie standardowe prawo jazdy.
Chyba, nie wiem, tak, no chyba tak, chyba tak jest.
Chyba do sto dwudziestej piątki możesz, nie? Ale na pewno miałem kartę motorowerową, także spoko. I prawo jazdy mam już siedem lat, także chyba mogę. Dobra, chodź do tratwy.
Ładowanko, tylko jak to przetransportować?
Jak to przetransportować?
Czy ma ktoś jakiś genialny pomysł, jak to przetransportować nad wodziczkę?
Tak, muzyczkę to byśmy puścili chyba, co?
Jaką gierkę streamowałem? No Tibie kiedyś. Na skuterze? Nie, na skuterze to nie, <laughs> nie za bardzo. Taśma do sejaka.
Zablokował się ten telefon.
No wiem, no. Bo jest opcja, wydaje mi się, żeby podjechać po liny. Która jest godzina? dwudziesta pierwsza. Wydaje mi się, że w Tesco powinny być liny. I linami to opiąć wokół seja.
Na kapelankę, na kapelankę Tesco.
Tak, dokładnie. To taki jest pomysł, który wpadł mi do głowy, ale...
A to, to Tesco w ogóle kiedyś było chyba dwa cztery nawet, nie?
Tes na, Tesco jest dwa cztery, tylko nie jestem pewny, czy tam są liny.
Właśnie.
Jedna... A, bo mało miejsca.
To sorry, no ale...
A to z tamtej strony byłoby ci lepiej.
Czekaj, czy masz, masz ten sznur?
Moim zdaniem dwie linki. Linka do linki. Załapiesz to, bo ja trzymam streama ze swojej strony i puścisz czerwoną dołem. Czekaj. Spierdala. Muszę na chwilę czat położyć. Oj, nie wiem, czy to jest dobre. Myślę, że tak...
A jakbyśmy wzięli jedną linkę i zaczepili ją jakoś tak o to, co się szyba wchodzi w to?
O co?
Czy jakoś nie ma chuja? Tą żółtą tak naciągnąć.
W sensie... A, w sensie zamknąć drzwi i wchodzić oknem?
Tak, tak, tak.
A czy tak chcesz?
Znaczy nie. No nie.
Czy tak na przykład, po prostu zatrzasnąć drzwiami.
No na przykład, no. Na przykład tak.
To można zatrzas- zatrzasnąć drzwiami, tylko, tylko jednymi.
Albo, albo, no tak, no.
Sorry, że ci świecę po gałach, ale... Mm. No ale sorry.
Jak nie będziesz dawał po cipie, tak jak na zakrętach, no to
dwadzieścia na godzinę i, i co? Gitarson. <clears throat>
jeszcze ja będę jakoś starał się to trzymać mm. może.
Hmm. Streamem, ze streamem spokojnie. Czyli co, na Crispinów jedziemy. Jedziesz ze mną?
No, no proste.
Dobra, git. A pomożesz mi później go zamelinować?
Tak.
Dobra. Okej. To tak, trzeba...